Jest, pamiętam i czuwam. I Ty, Maryjo, o tym wiesz i pomagaj, by tak szczęśliwo zawsze. Zapraszam. Chodź.
Niedaleko mnie, bo ja mieszkałem właśnie.
No szukam. Jest, jest. A pani Michała Dziarska Dziękuję. Zatrzymajmy się. Stop. Poczekamy, aż dojdzie cała grupa. Łaska świętego Mikołaja Krótko lata. Kochani, chcę wam opowiedzieć o doszliśmy na Jasną Górę. Witajcie! Kochani, witam serdecznie każdego z was. Jesteśmy na drogach do Idzie jak upatrzymy na twarz. Maryjo, jesteśmy. Maryjo, doszliśmy. Dziękujemy Ci. Dzięki Twojej łasce. Dzięki dobru Przyjmij wszystkie nasze intencje. Przyjmij wszystkie nasze ofiary, które ponieśliśmy. Przyjmij wszystkich, których wnieśliśmy w naszym sercu.
Podejdźcie bliżej. Zapraszamy rycerstwo Niepokalanej bliżej tutaj
Rycerstwo rusza.
oraz duchową obecność z pielgrzymami każdego dnia. Ksiądz biskup po przejściu przez kaplicę będzie witał i pozdrawiał pielgrzymów kolejnej grupy. Jako pierwsza grupa tegorocznej pielgrzymki na Jasną Górę wchodzi grupa 17. Serdecznie ich witamy i zapraszamy o podejście do W tym roku grupa jest ponad pięścią, patronem grupy święty Łachar, a przewodnikiem święty Andrzej Przeworski. Czterech kapłanów ojca Salon Komorowski, Adam Uczestnik tej grupy ma 8 lat, Jakubia Dzień, najstarszy.
1 brat Franciszek Garcarczyk. Po raz 24 pielgrzymowała na Jasną Górę siostra Maria Biś. Serdecznie ją witamy i pozdrawiamy. Do grupy 17 należą pielgrzymi z parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy, Świętego Marka, Trójcy Świętej, Dobrylina, Przecławia, Cześnik. Charakterystyczną cechą tej grupy jest zdyscyplinowanie i radość, jaka wypełnia nie tylko ich twarze, ale i serca pielgrzymów. Zarówno w czasie wspólnych zabaw i śpiewu. Wraz z grupą wchodzi na Jasnogórski szczyt Centrum Medyczne Tarnowskiej Pielgrzymki w składzie lekarz Grzegorz Najborowski, ratownik medyczny Patryk Jarzęba i psycholog Jerzy Kościanek. Centrum korzystało z wsparcia zarówno Kościelnego, Charytatywnego naszej diecezji.
My tak wysoko jesteśmy. Wyżej wyjdźcie, nie widać. My tak wysoko teraz.
Wolontariusze ze Stowarzyszenia Malta z Koczanowic pod przewodnictwem księdza Andrzeja Parona serdecznie witamy i dziękujemy za dobrą współpracę.
Mówię, wyjdźcie wyżej, bo was nie widać.
Pielgrzymi zatrzymali się, aby teraz oddać pokłon Jasnogórskiej, które przed pielgrzymami, aby witać, aby z wami przebywać wejście na Jasną Górę. Proboszczu waszym wejściem na Jasną Górę i waszym pielgrzymowaniem i polecają wam te wszystkie intencje, które spełniają ich serce. Druga mielecka grupa, która wkracza na jasnogórski szczyt, to jest grupa Świętego Wojciecha. Przewodnikiem tej grupy jest ksiądz Tomasz Krawiec. W tej grupie pielgrzymowało 5 kapłanów oprócz przewodnika, ksiądz Jacek Adamczyk, były przewodnik tej grupy, ksiądz Artur Bieniasz, siostra Zofia Leś. Serdecznie witamy i pozdrawiamy. Najmłodsi pielgrzymowali ksiądz Janusz Adamczyk i brat Andrzej Rabiniak po 31 lat. Grupę tworzą pielgrzymi z dekanatu mieleckiego z parafii Ducha Świętego Borowej, Korzenowa Górnej, Chełmina Trzciany, Rzędzianowic, a także pielgrzymi sandomierscy z dekanatu używają chusty, na której wypisali datę swojego chrztu. W ten sposób grupa chce wyrazić wdzięczność Panu Bogu za łaskę Ducha Świętego i przynależności do wspólnoty Kościoła. Pielgrzymi zatrzymali się teraz, aby oddać pokłon Jasnogórskiej Pani. Pielgrzymowało na więcej Braci i siostry
A jak tak się na to, to się wejdzie do tego, żeby przejść na ofiarę, to
Tegorocznej neoprezbiterii. Zakonnych trzy pielęgniarki, dwóch pielęgniarzy, cztery osoby pomocy małżeńskiej. Prosimy już o kondycję duchową i fizyczną tej grupy. Najmłodszej pielgrzymki Jan Matuła ma 3 lata. Najstarsza siostra Zofia Gromala, 85 lat. Gratulacje dla siostry, która w dobrej kondycji oby do serca Boga pielgrzymowała. Po raz 33 pielgrzymuje siostra Helena Wnęk. W zabawie związek małżeński zawarli Agnieszka Szurek i Stefan Homoncik idą na czele grupy. Serdecznie pozdrawiamy wraz z księdzem proboszczem z parafii Józefem Wałaskiem w Podegrodziu. Pielgrzymki tej grupy pochodzą z parafii Doliny Dunajskiej, z parafii
Powstać.
Gdzie niewiele można było mówić, ale tylko
Powstać.
Ośpiewana tutaj wielkostna świętych nie zmieściła się przed szczytem. W tym roku jedno z najliczniejszych grup ma ponad 400 osób. Mocny śpiew. Piękny, mocny śpiew charakteryzuje pielgrzymkę grupy. Ze szczytu to widać, że ponad 500 osób w tej grupie dzisiaj pielgrzymuje. Cieszymy się z obecnością tych wszystkich, którzy dotarli na Jasnogórski szczyt. Pięknie, pięknie górale pienińscy, kamieniccy i łąccy się prezentują. Wielka radość i szczęście wypełnia ich serca.
Serdecznie pozdrawiamy tu ze szczytu Jasnej Góry wraz z kapłanami, księdzem biskupem Stanisławem, byłem dyrektorem pieszej pielgrzymki Jasnej Góry. Przewodnikiem tej grupy jest ksiądz Tomasz Rozbiał. 8 kapłanów wspierało księdza przewodnika nowej formacji pielgrzymów ksiądz Artur Niechwiej, jezuita, ksiądz Mateusz Jojnak, ksiądz Mateusz Leśmierek, ksiądz Wiesław Zagórski, ksiądz Krzysztof Czaja, ksiądz Andrzej Kmiecik, ksiądz Mariusz Pęczyn, ksiądz Łukasz Pietrzak, tegoroczny neoprezbiter. Jeden diakon kleryków, jeden lekarz Mariusz Komornik i jedna fizjoterapeutka oraz cztery pielęgniarki i ratowników medycznych troszczyło się o kondycję pielgrzymów.
Pierwsza, Małgorzata, 22,
Najmłodszymi pielgrzymami są Jaś Martyna i Amelka Krawczyk. Oboje mają po 4 lata. Najstarszy siostra Marta Tkadok, 73 lata. Po raz 33 pielgrzymował brat Stefan Owsiak. Gratulujemy. Grupę tworzą
bo chyba
Gminy Sądeckiej z parafii Nowy Sącz, świętego Kazimierza, Matki Bożej Bolesnej, Matki Boskiej Częstochowskiej, Matki Bożej Pełnej, Świętego Brzezna, Kowalice, Marcinkowice, Rudnikowa, Wielogłowy, Świniarska, Nawojowa, Siedlce. W tym roku grupę pielgrzymów po raz
Karolina.
Narysowali Jasną Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Widziani znaki tego są uznakami serca, które wiary się. Brat jeszcze ładniejszą pieśń, to słychać. Wspólnie śpiewają. Klaszczą w dłonie. Z tą pieśnią, kochani, na ustach, wyruszajcie do kaplicy cudownego obrazu, aby tam, wpatrując się w oblicze cudownej Czarnej Madonny, zobaczyć ten gest, który ona w sposób szczególny w tym roku nam pokazuje. Gest wskazujący na Jezusa Chrystusa. A ze szczytu Jasnej Góry serdecznie Was pozdrawiają i dziękują nasi biskupi, ksiądz biskup Andrzej, ksiądz biskup Stanisław wraz z kapłanami nowosądeckich parafii, którzy pozdrawiają i radują się z waszego pielgrzymowania.
A z góry widać, że parafia, że grupa Świętego Kazimierza dosyć mocno w ostatnim etapie wzrosła.
Brawo, Marcin.
Nawet pewnie przekroczyła ponad 300 osób. Pięknie prezentuje się grupa 20. Dziękujemy im za tegoroczny przewodnikiem po raz pierwszy tej grupy jest ksiądz Sebastian Sójka. Wraz z księdzem Sebastianem do pomocy grupy gościło się wielu kapłanów, ale przede wszystkim kapłani z parafii, gdzie została ochrzczona błogosławiona Karolina, ksiądz Janusz Maziarka, proboszcz Orłowa. Parafii Chrztu Błogosławionej Karoliny wraz z dwoma wikariuszami, księdzem Mariuszem Katarzyńskim i księdzem Bogdanem Mikołajczykiem.
No ja mówię, że nie tak, to sobie
Parafię zostawili zastępcom swoim, a wraz z pielgrzymami przez te 9 dni rekolekcji naszym Gratulujemy tegorocznej pracy, na najmłodszym wieku, Karolina tak, ma 8 lat. Najstarszym pielgrzymem jest Jan Wiecha, ma 76 lat. 34 razy pielgrzymowali w tej grupie i na tarnowskiej pielgrzymce oczywiście Waldemar Dynowski i ksiądz Janusz Maziarka. Serdecznie im gratulujemy. W Zabawie w drodze małżeńskiej zawarli Leszek Sowa i Natalia Drzewniak. Serdecznie witamy, stoją na czele grupy. Grupa organizowana jest przy Sanktuarium Błogosławionej Karoliny Kózkównej w Zabawie. Pielgrzymi pochodzą z dekanatu radowskiego, parafii Bożęcin Górny i Dolny, Tarnów Krzyż. Grupa międzynarodowa, w której pielgrzymują członkowie wspólnoty Trzenakowa z krajów Chorwacji, Słowacji, Niemiec, Włoch, Francji i Irlandii. Przewadzający